Cześć, witajcie, siemanko, tu PlayerGames zero sześć osiem. Dzisiaj będziemy grać w nową grę, która nazywa się Euro Truck Simulator. Tak dobrze słyszeliście. Euro Truck Simulator. Eee, eee, ja w tą grę grałem, ale wam nie nagrywałem. Eee, bo ja tak parę minut grałem. Tak chwilkę dosłownie i no po prostu no, długo nie grałem i mi się nazbierało sto czterdzieści pięć tysięcy, jak gdyby tysięcy euro, euro, tak. Yy, bo kupiłem, yy, dałem, wziąłem sobie jak gdyby pożyczkę w banku i no, zaczęło mi spłacać, spłacać i w końcu, no niestety mamy na minusie, więc dlatego jedziemy na port, wieziemy serek wiejski, więc zachęcam do zostawienia łapek w górę, subów oraz komentarzy. Oczywiście ja sobie odblokowałem limit tutaj, a jak to się robi, to wam pokażę w innym odcinku. A tu co to takie korki? Więc subujcie, lajkujcie. Trudno, że czerwone światło, ja się śpieszę tutaj, żeby serek wiejski dostarczyć. Śpieszę się tutaj szybko. Gdzie się wpychasz?
Jedź prosto.
Oj!
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Lusterko urwałem, ale to nic nie szkodzi. Gaz do dechy.
Skręć w lewo.
Dobra, tutaj powolutku, żebyśmy się nie wywrócili. I jedziemy. O której będziemy jeździć? Na dwudziestą drugą pięćdziesiąt siedem. No to trochę czasu nam upłynie. Kierunek i gaz do dechy. Za paręnaście kilometrów będziemy wjeżdżać na prom, bo będziemy przepływać. No jedziemy. Gaz do dechy. Mało osób wie że, o tym, że można odblokować ta, takie coś. Ale to się łatwo robi w ustawieniach. Na, na czterdzieści subów ja wam pokażę. Więc subujcie, lajkujcie, napiszcie w komentarzach, czy wam się podobał film. A my jedziemy.
Trzymaj się lewej strony.
O, już port tak szybko? <clears throat> Przepraszam, to trzy kilometry przejechaliśmy. A nie, to nie jest port. Przepraszam, przepraszam. Dobra.
Jedziemy. Jadę pierwszy raz tędy, więc... Oj, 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 nie, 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 no nie. No i fajnie. Dobra, muszę enter, no co ja poradzę. Odholuj do serwisu. Tak, wyrażam zgodę.
Szukanie nowej trasy.
Dobra, jedziemy. Nie gadaj, że, że nie teraz mi nie odpali. Dobra, jedziemy od nowa.
Skręć w prawo, a następnie skręć w lewo.
Od mechanika.
Skręć w lewo.
Już nieraz się przewróciłem, jak grałem tą ciężarówką, więc przejechałem w innym kierunku. To tutaj jadę pierwszy raz.
Jedź prosto.
Oj. Dobra, jedziemy prosto, jak każe, to każe.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Że przygotuję się, tylko żebym się nie wywalił. Dobra, bajka.
Skręć w lewo.
Przejedziemy, to nic nie szkodzi. Nie trzasnęło nam? Fotki? Nie, dobra, uff. Na szczęście. <clears throat> Mamy sto pięćdziesiąt osiem tysięcy euro do zapłacenia. Kierunek i gaz. Nie gadaj, że mi się nie zmienia na ostatni bieg. No fajnie. No to sobie pojedziemy na wyższych obrotach. Może jakoś da mi się zmienić. Nie da się. Dobra, to nie pojedziemy najwyżej szybciej, no trudno. Tylko żebym się zaraz nie wywalił w tym samym miejscu, co się wywaliłem.
Trzymaj się lewej strony.
Będzie Amba Fatima była i nie ma. Więc tak. No. Gaz do dechy. Szkoda, że mi się nie zmienia ten bieg.
O, tu powolutku, tutaj się wywaliłem. Tu zwolnimy, lepiej zwolnić. No, jechać. Trudno. Oj, oj. Te auta skaczą? Nie wiedziałem. Ale widocznie tak. O, teraz jest port chyba. Tak, teraz jest port. O, tam jest port. Nie tu, o tu też, ale tam też. Więc... No, po prostu tak. No, oj. Co to? Nie wiem, co tu robią, coś.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Oj, oj. Tak to ja tak nie uważa się jak jeździ.
Skręć w prawo.
Dobra, hamulec, hamulec, żebym tu się nie wywalił tam jak tam.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Dobra, i skręcamy, tylko żebym się nie wywalił.
Skręć w lewo.
Skręcam w lewo, proszę bardzo.
Trzymaj się lewej strony, a następnie skręć w lewo.
Tu, dobra, tu. Okej.
Trzymaj się prawej strony, a następnie skręć w prawo.
Teraz my na port.
Skręć w prawo.
Tu, żebym się nie wywalił, bo tu jest ostry łuk.
Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę.
Dobra, jedziemy. Ale tu ładnie, fajnie, no. Ładnie, ładnie. Dobra, płyniemy. Wyłączamy ciężarówkę. Enter. My gdzie jedziemy? Do jakiego miasta? Chios, dobra, Chios. Chios, Chios, Chios. Enter. Chios, dobra. Tu. Nie Czania, tylko Chios, dobra. Wsiądź.
Obliczenie nowej trasy.
Dobra. Jedziemy. Jedziemy znów.
Skręć w prawo.
A to ja tam miałem skręcić. Dobra, git. Czy tu? Nie wiem, takie to trochę głupie te mapy, że nic nie da się zrozumieć z nich.
A, my tu mieliśmy jechać. Aj, dobra, wykręcimy. Nie jest tak źle, nie jest. Dobra. Enter. My tu. Mitylena tu, no. Wsiądź.
Ale tam mieliśmy, nieważne, znajdę nową trasę.
Co? A tu! Dobra, osiem kilometrów nam zostało, więc jedziemy. No, odpal gruchocie. O, wreszcie gruchot odpalił. Trzeba dobrze było dać gazu. Więc jedziemy. Tu, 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 tu.
Skręć w lewo.
Gdzie my tu mieliśmy jechać?
Szukanie nowej trasy.
Ej, co te mapy świrują?
Zawróć.
Dobra, jedziemy.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Dobra.
Skręć w lewo.
Skręcamy w lewo. Skręcamy. Kierunek.
Skręć w prawo.
Dobrze, żebym się nie wywalił. Dobra, dobra. Nie wywaliłem się. Ale tu takie ciasne te uliczki. Fajne. Nawet nie wiem, gdzie my jesteśmy, powiem. Dobra, jedziemy. Ciągle pod górkę. Dobra, jedziemy. Gaz do dechy. Czy na jakichś zakrętach nie wywali. Ale ładny zamek. No, włączaj mi te auto. Nie mam czasu na wyłączanie auta. Tu dobra. Ale tu ciasnota. Gdzie to mnie tu poprowadziło? Gdzie my jesteśmy?
Przygotuj się do skrętu w prawo.
osiemnaście stopni, ciepło. To nie wiem nawet, gdzie my jesteśmy.
Skręć w prawo.
cztery kilometry. Dobra, jedziemy. Mam nadzieję, że wyjedziemy pod tą górkę. Że nie zwolnimy mniej niż pięćdziesiąt.
Idziemy. Jedziemy. Już zaraz jesteśmy u celu. Dobra. No, nie mam czasu jechać tak wolno. No, szybko, szybko, szybko.
Przygotuj się do skrętu w lewo.
Dobra, w lewo skręcamy. Hamulec.
Skręć w lewo.
No, skręcaj tym złomem, ja nie mam czasu. O nie, górka znów, no ja cię nie mogę. Mam gaz do dechy, a my wolniutko strasznie jedziemy.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
O, jak ja tu wykręcę?
Skręć w prawo.
Dobra, może wykręcę. Dobra, oj, no się pchają. O nie, dobra, ruszyliśmy. Czyżby poczekał, widzi, że ja jadę z, że jadę z naczepą. Tylko nie zauważyłem.
Przygotuj się do skrętu w prawo.
Czy mi ten złom gaśnie?
Skręć w prawo.
Dobra, otwarta brama, otwarta prze.
To była miła przejażdżka.
Enter. Nie mam czasu. Po, zatwierdź. Oj, oj. Mało mi zużyło paliwo. Prawie wszystko na zielono, więc jest dobrze. Dobrze, jeśli chcecie więcej takich odcinków, to piszcie w komentarzach. Eee, I zachęcam Was do zostawienia łapek w górę, subów oraz komentarzy. Ja już będę kończył, to dzisiaj na tyle. Cześć!